Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj pragnę Państwu przedstawić idealną propozycję dla początkujących kucharzy, ludzi zabieganych i umiarkowanie zamożnych. Ktoś mógłby zapytać, co jest najważniejsze w zupie. Ja mógłbym odpowiedzieć smak, wartości odżywcze, ale tak bym nie zrobił, bo odpowiedziałbym cena. Przy obecnej pisinflacji trzeba szukać produktów nadal znośnych cenowo, a ta zupa koszty ogranicza do absolutnego minimum. Najlepsza oczywiście zawsze będzie zupa zdobyczna, ale dzisiaj chciałbym zaprezentować zupę tylko trochę gorszą. Szacunkowy koszt całkowity wynosi około jednego grosza za litr. Więc w polskich warunkach niestety nie jest to propozycja dla każdego. Raczej tak tylko dla ludzi od niższej klasy średniej wzwyż. Do przygotowania tej zupy potrzebujemy garnek, co nie powinno nikogo zaskoczyć, no i wodę. Do tego łyżkę i sól. A precyzyjniej łyżkę soli. Jeśli ktoś chce zaszaleć albo zaimponować komuś, to może dodać dwie łyżki soli. Zupa musi się ugotować, ale sól możemy dodać przed gotowaniem, w trakcie albo po. Każda metoda zadziała, więc to już zależy od fantazji osoby kucharzącej. Zupa nie musi się gotować długo. Wystarczy, że zobaczymy pierwszy bąbelek powietrza i gotowe. Coś jak pierwsza gwiazdka. Sami spróbujcie zamienić swój posiłek w święto. Smacznego życzę i do zobaczenia. Cześć!